Tylko nie mogę nic mieć.
Siema.
A ty masz mój miecz?
Mam.
Masz. Bo, i czekaj, teraz sobie wszystko usunę z ekwipunku, oki?
Czekaj, Tymon.
No co?
Możesz mieć o takie coś na sobie. Możesz to założyć.
Gdzie? To takie coś? Dobra. Jak wyglądam? Dziwnie?
No i udajemy właśnie tutaj, że nie masz kreatywa. Jesteś więźniem numer 3.
Czekaj, muszę wszystko Panie władzo, oddaję panu to w ręce, bo ja już się ubrałem.
Dobra.
I to panu oddaję.
To ja też się chyba ubiorę. <laughs>
Nie, pan jest w niebieski strój. Bo pan jest policjantem, prawda?
A, no tak, zapomniałem.
No właśnie. A ty panie żeby tylko mnie rozproszyć?
Nie wiem. Ej, jakby co? Jak klikam o to i ci się podświetla, nie?
No.
To znaczy, że masz wyjść z więzienia na chwilę, pomówić, okej?
Dobrze, proszę pana, ale niech pan na razie pójdzie, bo ja chcę zostać trochę sam.
Ty tam masz kolegę, pogadaj z nim.
Ej, co robimy? Czekaj. Nie, nie chcę zbrojaka.
Ulepszę ten beacon, ulepszę beacon na niebiesko.
Łukasz, schowałem się.
Ty mów do mnie jak do policjanta.
Policjancie, schowałem się.
<laughs>
Jak wyglądam? Znaczy, nie widzisz mnie.
Wyglądasz jak ten typek. No oddaj mi te rzeczy.
Ja chcę się zobaczyć.
Na F5 go.
No jestem. <laughs> No dobra, już nie będę. Ja ich tylko widuję.
Dobra, ale oddaj te rzeczy.
A, no tak, czaszkę.
Czaszkę, no czaszkę, a te inne rzeczy to już sam sobie zrobię.
One tam wyleciały.
Hmm?
One tam wyleciały.
Gdzie? Czego ty chcesz rozwalić kratki głową?
Próbuję! Hał.
Zostałeś mi tylko ty, twoje trzydo. No i kosta.
Chłopie, zabiłeś swojego współwięźnia.
No dobra, to z tego. Pan może się na chwilę odsunąć?
Czekaj, to właśnie... <coughs>
Dlaczego pan mi dał siłę?
Nie wiem. Nie, bo to z Beacona jest.
O kurde, ale O nie, już mi się kończy. Nie, nie! No i już. Dobra. Skoro mam tu być pochowany żywcem, to już zacznę.
<laughs>
Albo nie, nie, na razie nie chcę. Nie zaczynam.
Dobra, kurde.
Niech pan mi da pierwszą szansę, co?
Jaką pierwszą szansę?
Czy drugą, znaczy 21.
Którą?
21. To było czas?
Zostaw.
Nie, nic.
Ja tutaj, jest tutaj ten kolega i proszę mi go nie zabijać.
A, Jezu, bym spadł. Dlaczego to więzienie nie ma barier bloków?
Nie wiem. No może dlatego, że tu jest jedna jedyna woda.
No kolega. Woda. Dlaczego tu jest woda akurat?
Nie wiem, skacz do wody, jeśli chcesz przeżyć.
Ale to dobra, daj mi porozmawiać się. Ej, Łukasz, daj mi porozmawiać sobie z kolegą. Idź stąd. Nie patrz. Nie patrz. Kolego, będę musiał cię przedstawić. Przedstawić, bo będę miał dwóch kolegów już.
Ale ej, co tam się stało?
Mam dwóch kolegów. Co się gdzieś Stało?
Nie, nie, nic, moje logo się popsuło, poczekaj.
Nie no, ja te pajęczyny po prostu zaraz zabiję.
Od kiedy ja ten serwer wystawiłem na całą publiczność, to...
No kto mi dał tą siłę?
Nikt, po prostu to jest z Beacona.
Ale o co chodzi z tymi lampami w lesie?
Jakimi lampami?
6, 5, 4, 3, 2, 1. O to zapali chociaż jedną!
Tak. No ale to
Tak, tak, tak. Dzisiaj uciekniemy, chłopacy. O.
<laughs>
Spadaj. Kucioku. Spadaj. Mam pajęczynę.
Ej, nie, to jeden to było...
Nie no, dlaczego ja jestem tak gruby, żeby przejść? No jak? Przecież mogę tu przejść. Zapaliłeś mi pierwszą lampę.
Czereśnie tu tutaj miałem takie ciemne, nie?
No ej, no zostaw. Zgnił.
Zgnił.
Ej, zostaw, no nie mogę przejść.
Tak
No przecież da się tu przejść. No.
to tak wziąłem położyłem wszystko to
Nie da się tu przejść. I jak wiadomo, ty masz niby survivala, tak na niby.
No to czekaj, no, nie mogę sobie włączyć survivala?
Zwykłem tam baron
No nie, to nie ma komend.
tygodnie lat
Można
wygadałem
To mogę tylko sobie zatrąbnąć.
nie, mówię, że dopytał, dojedzie na
Ja. Dobra, ja mam takie dźwięki.
cicho,
Ej, gdzie ty to znalazłeś?
Ej, czekaj, bo ja mam dwa. Ej, no nie przestańmy!
Dobra.
Zadzwoń do ojca.
Przestań!
Ja testuję.
Przestań!
O, poszukiwanie jest fajne.
Policjancie, możesz stąd iść? Policjancie!
Co? Bo by tu jeszcze jedno łóżko by się przydało, a w sumie to jeszcze tak, bo tak, tyle łóżek.
Ale weź tą pajęczynę! Tu nic nie ma. Tu nic nie ma, Łukasz. Tu nic nie ma.
Tu jest kilo.
No. Oni próbują rozwalić kraty.
Ja jeszcze nigdy, te kraty są z takiego silnego tego, że po prostu...
No? No dobra, nie chcę tego sposobu.
Skąd ty to masz?
Meh. No.
A co ty zacząłeś? <laughs> Ty zginąłeś teraz.
Ja znalazłem się o tutaj.
Wiem.
Spadaj, pajęczyno.
Śpiew.
A przecież dasz mi towarzysza?
Tak.
Ej, mogę sobie wziąć towarzysza?
Boli.
Tu masz towarzyszów.
Ale nie takich.
Ja rano wstanie i
A, takich.
No.
Dobra, Tymon. Słuchaj.
Da się też
Poczekaj. Na razie będzie przerwa. Przerwa nie wiem na co. U was to nawet nie będzie przerwa, ale dla nas z Tymonem będzie przerwa. Dobra, okej. I po przerwie.
A jak to tak połączyć? O,
Nie w kowadle, w craftingu. Chłop, co gra rok w Minecrafta i nie wie, jak połączyć tarczę z tym. Wiem.
Dobra, nie komentuj. Będę miał tutaj moją podpolkę. A jak się to łączy? O, połączyłem. O.
Co ty tu masz?
A teraz jak będziesz się bił, będę się bronił. To jest mój Maciuś, tylko jeszcze zapomniałem go nazwać. Ej, chyba źle postawiłeś drzwi.
Jak?
No bo patrz. Czekaj. No przez tą tarczę teraz nie mogę kliknąć. O. Patrz.
Lepiej? Teraz ja zobaczę, jak ty to zrobiłeś. No i nie można.
No teraz nie można. Ej, dobra, ja mogę się... Może mogę jakąś walkę stoczyć.
Jaką walkę? Żadną walkę.
Maciuś. Nie, Maciuś mi wypadł.
A! Co ty miałeś?
No idź stąd! No idź stąd! No idź stąd może!
O!
Może Stąd iść? Ja teraz gadam z kolegami.
Nie. Gdzie?
Zepsułem jednego kolega z tego. Ej! No, a dlaczego jest goły? No załóż mu ten strój. Zostaw tego nie! Ja go ustroję.
Ale to Michała przyjaciel. Nie możesz. A bo wiesz, że nie ma tak, że kogoś ustroisz, bo tutaj się nosi tylko takie rzeczy.
Ja nie chcę tego stroju, ja chcę czapeczkę.
Dobra, to ty już weź tą czapeczkę.
Tylko ja chcę tą czapeczkę ustroić. Da się ją ustroić?
Nie.
No jak to nie? No cicho!
Nie.
No weź przestań!
Ale ja lubię to.
Drze się jak nie wiem co.
Jak ci zaraz przyjąka. No weź przestań, już wyrzucam to! Dobra, zostaw moich kolegów już wreszcie. Jak się to nazywa? Znowu zapomniałem. Crafting. Nie, to się nie tak robi. Ale dobra, niech już będę miał ten hełm. Ja nie chcę tego, tego i tego.
Ale ty to musisz mieć.
Ale z tego ja nie chcę, ja się bawię na łóżku.
Nie, ty to musisz mieć akurat.
Ale ja nie chcę tego zakładać.
Musisz. Co poradzę? Nie, nie ja, nie. Cicho.
Łapki znaczy żebyś
Jeszcze wyrzuciłem spodnie, jakbyś chciał wiedzieć.
Była żeśmy kupili, a nie wiem, czy
No ty!
Mówiłem.
No ale ja chcę, nie lubię tego.